Z tej strony FRix i dzisiaj obchodzimy pięciolecie mojego pierniczenia na YouTubie. I pomyślałem sobie, że wypuszczę filmik z mojego wczorajszego latania i opowiem wam troszeczkę o samolocie, jakim jest Lightning. O Lightningu nagrałem jeden film, była to wersja K. Różni się ona nieco od pozostałych drzewkowych Lightningów, mianowicie tym, że ma o wiele więcej mocy. Natomiast te drzewkowe P-38 również są niczego sobie. P-38 jest dosyć dobrym samolotem, jeżeli chodzi o charakterystykę lotu. Jest bardzo dobrze się wznosi, ma bardzo dobre właśnie parametry, nawet kręci się całkiem, całkiem w porządku. Największy jej problem jest jej ergonomika, że tak się wyrażę. Znaczy jej. Tego samolotu, to właściwie powinienem użyć rodzaju męskiego, no ale nieważne. Największy problem P-38 to właśnie jej ergonomika. Mianowicie ciężko się tym samolotem celuje. Również to, że mamy duże skupienie ognia, ponieważ wszystko, 4 dwunastki i 1 dwudziestka, wszystko mamy w nosie. Owszem, sprawia, że mamy duże skupienie ognia, tak jak powiedziałem, i naprawdę te pociski robią z przeciwnikami bardzo fascynujące rzeczy, jak na przykład pozbawienie lewego skrzydła tego Jaka 1, ale przy dosyć dużym profilu tego samolotu, no bo jednak jesteśmy troszeczkę więksi od takiego Jaka, sprawia to, że tym samolotem naprawdę trzeba przewidywać, gdzie przeciwnik poleci, ponieważ przy większych prędkościach również roll rate tego samolotu bardzo, bardzo cierpi. No i będziemy musieli naprawdę czasem się nabiedzić, żeby trafić w przeciwnika, nawet jeżeli sytuacja jest niby prosta i tak naprawdę lecąc takim, nie wiem, Mustangiem czy P47, to zasprejowalibyśmy, jak to się wymaga? Zasprejowalibyśmy, o właśnie, przeciwnika na śmierć. Natomiast tutaj, kiedy to skupienie ognia jest o wiele, wiele większe, musimy być naprawdę dokładni z tym, kiedy i gdzie wciskamy spust. No tutaj widzicie, że zebrała nam się mała ekipka. Tutaj latałem z Timajem, z Damianem Kutą i z Jerrym, który jest z mojego dywizjonu. Oczywiście mała wtyka, zapraszam oczywiście wszystkich chętnych do dywizjonu Aero. Wszelkie informacje są na Discordzie, link w opisie. No i lecą sobie trzy bombowce, na nas jest trójka. No i oczywiście co, Timaj zgarnia Martina, Damian również udaje mu się rozwalić coś tam, co leciało, chyba G4M1 z prawej strony, a mi zostaje DB3B, który również podpalam. Także mamy takie bardzo, bardzo efektowne trójzestrzelenie, można powiedzieć. No i w tym momencie rozpoczyna się właściwa część bitwy, czyli walka z myśliwcami. Tutaj w pierwszych klipach lecę P-38E, w ostatnim będę leciał P-38G. No i rozpoczynamy walkę P-39K. Oczywiście mała czołóweczka, jako że mamy dobre skupienie ognia, no to w czołówkach P-38 jest naprawdę, naprawdę mocny, bo nie musimy praktycznie zważać na zbieżność naszego uzbrojenia, tylko po prostu musimy uwzględnić tylko i wyłącznie opad pocisków. A opad pocisków nie jest aż taki zły, jako że to są bardzo, bardzo duże prędkości wylotowe. Mamy naprawdę, wbrew pozorom, mogło być gorzej, tak? Także i tak <laughs> celuje się tym samolotem wystarczająco trudno, więc chociaż broń jest taka, że zbyt dużego opadu pocisku nie ma. Tutaj jest troszeczkę wcześniej mogłem zacząć strzelać i P-39 udaje się przeżyć te dodatkowe kilka sekund. Damiana goni BFK, którą właśnie przeskrobał Timaj i ja również staram się coś tutaj zrobić, jednak znowu zbyt późno otwieram ogień. No i będę musiał tutaj mojego kolegę ratować. P-38 są niesamowicie silne, jeżeli chodzi o latanie w kluczu, ponieważ samolotem, który praktycznie idzie do góry jak nikt inny, jest właśnie P-38, a jeżeli potrafisz iść do góry, to przeciwnicy w takim razie będą również próbowali za tobą polecieć, a twoi teammateci mogą w takim razie pomóc. Tutaj mamy bardzo ładnego duela, którego mam z tym P-39. On idzie do góry, no to nie jest dobra rzecz, ponieważ mało samolotów może konkurować w pionie z P-38. Widzicie, że tutaj skończyła mi się amunicja, ale dołączam klapy na lądowanie i ten samolot helikopteruje do góry. I tak się składa, że P-39 jest bardzo, bardzo czułe na pożary zbiorników paliwa, które ma w skrzydłach. No i te zbiorniki się zajmują. Jednakże mimo wszystko, jak na chaos bitew realistycznych, był to jeden z ładniejszych dueli w bitwach, jakie miałem ostatnio. No i w tym momencie zostaje jeszcze C202 oraz ostatni samolot, który, jak się okazuje, jest to ten DB3B z początku bitwy, który jakimś cudem przeżył i spadnie ze swojego teamu jako ostatni. To jest interesujące. No ale tego już nie musicie widzieć, teraz będę tylko latał i nabijał na ziemki, więc przechodzimy do następnego klipu.
Ok, a więc mamy tutaj naprawdę, naprawdę ciekawą bitwę. Jest troszeczkę samolotów, mamy maksymalny up tier, czyli na 4-3. No i mamy tutaj BF-a G2, który no jest jednym z groźniejszych samolotów, na które możemy się natknąć. No i niestety pozwalam mu przeżyć, bo znowu zbyt późno wcisnąłem spust. No i cóż, trzeba będzie walczyć tutaj o opanowanie w powietrzu. Na szczęście na wysokości 5 km mało jest samolotów, które mogą rywalizować o to panowanie z Lightningiem. Ten samolot do tego i do walki o panowanie w powietrzu na takich wysokościach został stworzony. Jak widzicie, Jerry tutaj wyciąga Mustanga francuskiego, natomiast szkoda, że nie byłem, nie wiem, z 1,5 kilometra bliżej, ponieważ gościu by nie żył. Tutaj muszę uważać jeszcze na to A6M, które wcale nie ma zamiaru się poddać, pomimo że, no cóż, pomimo że może pomarzyć, żeby dogonić Lightninga, co dopiero na wysokości 5 km. F6C leci i tak jak mówię, trzeba być bardzo, bardzo uważnym odnośnie gdzie celujemy nosem. I jak widzicie, to się mści, ponieważ wystarczy mały manewr przeciwnika, którego nie przewidzicie i już te pociski wszystkie przelecą tuż obok niego, a nie tam, gdzie byście chcieli. Jerry jak zwykle wyciąga tutaj A6M2 i no właściwie A6M2, bo Mustang poleciał za mną, ale w tym momencie kombinujemy, jak tutaj zrobić zamiankę. No i jak widzicie, teraz wykorzystuję to, że Lightning idzie do góry jak lepiej od praktycznie wszystkiego i w ostatniej chwili zacieśniam maksymalnie ten zakręt i słyszymy dźwięk dwunastek, a to właśnie mój kolega z drużyny, ale nie wiem kim, to właśnie P-51D, którego nie widziałem, szczerze mówiąc, ale wcale się nie gniewam, że tam był. Eliminuję tego właśnie F6C i mam spokój. I mój ogon jest czysty, a nawet dwa ogony, no bo przecież tak jest P-38 zbudowany. <laughs> W końcu nie bez powodu chyba Japończycy nazywali go dwa samoloty, jeden pilot, tak? <laughs> Dosyć ciekawa nazwa. Spitfire, tak jak wcześniej w innym filmie wam mówiłem, Spitfire'y, które nie mają nad tobą przewagi energetycznej, nie są wcale aż tak groźne, jak się to ludziom wydaje. Wciskamy mu przycisk odpowiedzialny za podgrzanie kokpitu. Spitfire stwierdza, że nie jest zbyt wytrzymały na wysokie temperatury. No i w tym momencie mamy dosyć ciężką sytuację, ponieważ atakuje nas nagle trzech przeciwników, którzy przed chwilą zdjęli mojego kolegę z oddziału. Także trzeba będzie to jakoś rozegrać w miarę rozsądnie. Ja zauważam, że P-47 się na mnie uwziął. Więc gramy klasyczny bait and switch. Teamaj już go atakuje, a ja zakręcam powoli i również idę do góry.
żeby ten P-47 maksymalnie wytracił prędkość, żeby ułatwić Timajowi robotę, a ja w międzyczasie, kiedy on zajmuje się tym P-47, przejmuję BF-a, którego jednak tylko delikatnie skrobię. No bo tak jak mówię, jeżeli przeciwnik jest świadomy naszej obecności, ciężko jest P-38 coś zrobić, ponieważ no trzeba albo bardzo dokładnie przewidywać to, co zrobi przeciwnik, albo nauczyć się strzelać z ponad kilometra, bo wtedy te strzały, no, ANM2 i Browningi nadal są w stanie zrobić dużo krzywdy z ponad kilometra, więc tak trzeba będzie zrobić. Plastic Lover idzie do góry, ja również unikam czołówki i przy okazji wystawiam go P51, tak jak wcześniej, i w międzyczasie staram się również tutaj zejść na to P47. Natomiast w międzyczasie, o ile dobrze pamiętam, teraz zobaczymy. Nie, to jeszcze nie, ale no tutaj strzelam do P47, udaje mi się ją uszkodzić. Natomiast no P47 troszeczkę ołowiu może przyjąć i też ujemne przeciążenia to nie jest to, co Lightning lubi najbardziej. Urwałem mu pół ogona, myślałem, że urwałem mu cały i chciałem zaatakować tego BF-a, ale niestety nie byłbym w stanie tego zrobić, bo dostałbym z tych 8 dwunastek. A no P38 powiedzmy, że jest dosyć czuła na uszkodzenia. W tym momencie robię mały rope-a-dope, żeby uciec przed P39, który leci do góry, i w tym momencie z chmur wypada niewidzialny wcześniej PF-109. Na szczęście udaje mi się jeszcze sieknąć tego P39. No i będę tutaj w stanie coś jeszcze zrobić. Wszyscy uciekają na lotnisko. Zostaje tylko ten BF-109. Na szczęście udaje nam się go wyeliminować. Tutaj Teamai ciągnie go do góry, tak jak zresztą na tym polega latanie P38, że praktycznie i cały czas idziesz do góry, tylko zależy jeszcze, czy przeciwnik jest przed tobą, czy za tobą, ale generalnie przez większość czasu <laughs> należy zadzierać nosek do góry, a samolot jakby będzie w stanie po prostu was przez to przeciągnąć, ponieważ te dwa silniki jednak dają bardzo, bardzo dużo ciągu i na 3.3 P38G, którego widzicie, ten samolot on jest praktycznie na stoku i widzicie, że jest w stanie nawiązać dosyć równą walkę z myśliwcami na tym tierze. Tutaj widzę, że ten P47 już jest w słabej sytuacji energetycznej, ponieważ Teamai tutaj ich wystalował bardzo, bardzo ładnie. Zresztą To tylko potwierdza, co mówiłem przed chwilą, że jeden przeciwników ciągnie do góry, a drugi idzie za nimi i przeciwnicy są w kanapce samolotów, które wspinają się od nich lepiej i idą do góry lepiej z uwagi na te dwa silniki. No i prędzej czy później będą musieli spaść. A tak się okazuje, że często, gęsto za nimi właśnie siedzi kolejna P-38, jeżeli lecicie w oddziale i spadacie prosto w objęcia jej dwunastek i dwudziestek. No i leci A6M2, tak jak wspominałem, że P-38 jest bardzo dobre w czołówkach z uwagi na scentralizowaną pozycję uzbrojenia. No i voila! Mamy 4 fragi. Razem chyba oddziałem rozwaliliśmy w tym meczu 7. Więc jest to całkiem, całkiem dobry wynik. Bardzo przyjemnie się w ten sposób lata, dosyć relaksująco, na pewno bardziej relaksująco niż w pojedynkę, ponieważ jest to bardzo, bardzo fajne doświadczenie, jeżeli masz akurat kogoś, kto jest w stanie... Nie, 8 rozwaliliśmy, przepraszam, teraz właśnie sprawdziłem. Kiedy macie w swoim lewym i prawym skrzydle kogoś, kto również nie jest absolutnym braindeadem i jest w stanie cokolwiek zrobić, a nie albo... No, po prostu jest w stanie cokolwiek zrobić i nie będzie się bał przeciwników i nie będzie na przykład, nie wiem, uciekał na lotnisko na przykład, kiedy przeciwnicy mają przewagę energetyczną, tylko podejmie walkę razem z tobą i jak widzicie, tą walkę można nawet na spokojnie wygrać i jest bardzo, bardzo przyjemnie, kiedy się taką bitwę wygra, kiedy wykieruje się całą bitwę praktycznie samemu. No i co? 5 lat kanału. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj zajrzeli. No i co? Czołgiem i do usłyszenia.